Derbowe zawody w żużlu na wodzie, rozegrane na stawie w Gorzowskim Parku Róż, były chyba najbardziej nietypowym wydarzeniem zorganizowanym w ramach Dni Województwa Lubuskiego. Pomysłodawcą tych niecodziennych zmagań między drużynami z Gorzowa i Zielonej Góry, w których zamiast na motocyklach ścigano się w kajakach, była akcja utylizacji animozji.
Żużel dlatego, że jednak animozje są mocno zakorzenione w żużlu lubuskim, a na wodzie dlatego, żeby symbolizowało to ostudzenie negatywnych emocji. Emocji nigdy nie brakuje, animozje nigdy nie zginą i powinniśmy się cieszyć, że mamy takie charakterystyczne województwo i region, charakterystyczna rywalizacja. I wszystko jest fajne i zdrowe, i doping, i emocje, ale czasami się to też wymyka spod kontroli i my jesteśmy tą akcją nastawieni przeciwko tym negatywnym, bardzo psującym wizerunek województwa i Lubuszan negatywnym zdarzeniom.
W ramach żużlowych zawodów na wodzie rywalizowały ze sobą dwie siedmioosobowe drużyny. Rozegrano 15 wyścigów. W każdym uczestnicy mieli do pokonania jedno okrążenie wokół wysepki. Do składu gospodarzy zaproszono dwóch prawdziwych żużlowców, Łukasza Kaczmarka i Tomasza Walaska, którzy przyznali, że znacznie pewniej niż w kajaku czują się na motocyklu.
Lepiej motocykle. Zawsze od dziecka na motorze, a kajak na wodzie to nie jest moja dziedzina, no ale spróbujemy. Dopiero pierwszy raz wsiadłem, jak to będzie, to zobaczymy na wodzie.
W alejkach wokół stawu zebrało się ponad 100 widzów, którzy z zaciekawieniem przypatrywali się rywalizacji na wodzie. Wielu przyznawało, że tego typu akcje to strzał w dziesiątkę.
Oceniam bardzo fajnie, impreza naprawdę fajna. No i te animozje między Zieloną Górą a Gorzowem naprawdę powinny być zasypane, zniszczone i tak dalej, utylizowane.
Pomysł na pewno jest niekonwencjonalny i wychodzi może poza nasze czasami ograniczone myślenie i schematyczne myślenie o naszych województwach. Czasami nawet nie znamy swoich miast. Ja miałam okazję studiować w Zielonej Górze i uważam, że to jest bardzo fajne miasto i miło widzieć ludzi, którzy tutaj przyjeżdżają i pokazują nam siebie w taki sposób.
Jakim wynikiem zakończył się gorzowsko-zielonogórski pojedynek? Organizatorzy niespecjalnie przykładali się do wypełniania programu zawodów, uznając, że przy tak dobrej zabawie rezultat schodzi na dalszy plan. Po 6 wyścigach przy wyraźnym prowadzeniu miejscowych drużyny przemieszały się, ustalając, że w wodnych derbach bez animozji lepiej poradzili sobie gorzowianie i to im należy się zwycięstwo.
Jeszcze na ostatniej prostej.